Program Klapry Pludre z Kościerskiego Rynku, osiem minut po godzinie jedenastej. Teraz będzie festiwalowo, będzie ekologicznie. Naszym gościem jest Agnieszka Jereczek, specjalista do spraw rolnictwa ekologicznego P O D R w Lubaniu. Dzień dobry Pani Agnieszko, witamy.
Dzień dobry, witam również.
Dzisiaj już sama Agnieszki w studiu jest Pani trzecią osobą <laughs> Agnieszką, która się dzisiaj u nas pojawia. Bo wszystkie dziewczyny Agnieszki to fajne dziewczyny, wiadomo, prawda? Tutaj nie, nie musimy dużo e, mówić.
Tak, potwierdzam.
Do te... Potwierdza Pani świetnie, bardzo się cieszę. Pomorski Ekofestiwal w Kościerzynie. Spotkajmy się tam, gdzie zaczyna się zdrowie. Po raz pierwszy taka, e, takie wydarzenie będzie organizowane tutaj na rynku, tak? Dobrze? E, tak.
Tak, dokładnie. Na płycie rynku miasta Kościerzyna odbędzie się po raz pierwszy Pomorski Ekofestiwal. E, jako organizatorzy Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Lubaniu, Urząd Miasta Kościerzyna oraz Pomorskie Stowarzyszenie Producentów Ekologicznych Biopomorze serdecznie zapraszamy na to wydarzenie.
Dlaczego Kościerzyna? Dlaczego tutaj?
Wybór miasta Kościerzyna nie jest przypadkowy. Zauważyliśmy, że na terenie województwa pomorskiego między innymi powiat kościerski jest taką plamką na mapie, gdzie brakuje nam takiego miejsca sprzedaży, gdzie w jednym miejscu konsumenci mogliby nabyć produkty ekologiczne bezpośrednio od rolników certyfikowanych. No i stąd właśnie ten pomysł.
To znaczy, że produkty są, nie ma miejsca na sprzedaż.
Tak, produkty są, ale nie tylko na terenie naszego powiatu kościerskiego, ale całego województwa pomorskiego. Tylko brakuje takich miejsc typowo dedykowanych do sprzedaży żywności ekologicznej i nie tylko, w tym również żywności wysokiej jakości przetworzonej w ramach gospodarstwa.
Zawsze się mówi, że jak ktoś chce coś znaleźć, to i tak znajdzie, chociażby było zakopane pod ziemią. A może na przykład z naszą świadomością, jeżeli chodzi o ekologiczne jedzenie, jeszcze nie do końca jest tak, nie jesteśmy tak do przodu.
Tak, dokładnie, zgadza się. Ci świadomi konsumenci wiedzą, gdzie tych produktów szukać. Często podejmują sami takie działania, że jadą prosto na gospodarstwo i stamtąd kupują te produkty. No ale mamy część konsumentów, którzy po pierwsze nie do końca jeszcze kojarzą zielony liść, europejskie logo rolnictwa ekologicznego. Po drugie, nie zawsze wiedzą, gdzie pojechać, a po trzecie, no, są trochę wygodni i chcą w jednym miejscu nabyć te wszystkie produkty. Więc po to ta inicjatywa, żeby zapoznać konsumentów z tymi rolnikami. Jeśli nabędą te produkty podczas ekofestiwalu, oczywiście wymienią się kontaktami i będą wiedzieli, gdzie tych producentów szukać.
A czy rolnicy na przykład sami też podejmują czasami jakieś takie oddolne decyzje i wspólnie coś robią, coś organizują, gdzieś chcą się pokazać, wystawić, bo to czasami też z tej strony może zadziałać.
Tak, oczywiście samemu w pojedynkę jest ciężej. Wiadomo, współpraca się opłaca, więc powstało kilka jakichś takich drobnych inicjatyw, kooperatyw spożywczych, gdzie tutaj nasi producenci z Pomorza wspólnie podjęli takie działania na jakichś targach, bazarach. No ale nie ukrywajmy, jest to na razie rynek bardziej trójmiejski, dlatego chcemy tutaj powiat kościerski trochę rozkręcić pod tym kątem.
I to już siódmego września.
Tak, dokładnie, czyli już niedługo, siódmego września. Serdecznie zachęcamy, żeby tą datę sobie zapisać. Nie tylko będzie można nabyć produkty ekologiczne, ale ten dzień spędzić miło, rodzinnie, bo będzie też mnóstwo atrakcji, w tym warsztatów, konkursów, no i też taka dawka wiedzy, ekowiedzy w pigułce.
Będzie gotowanie, widzę. Ja, ja, ja przepraszam, ale ja to zawsze uwielbiam na takich imprezach, jak coś fajnego ugotują, można coś spróbować, tak.
Dokładnie. Jeden... Tak, oczywiście jeden z najważniejszych punktów programu to gotowanie na żywo z panem Michałem Podulskim, uczestnikiem jednego z programów kulinarnych MasterChef. Chcemy pokazać tutaj mieszkańcom, turystom odwiedzającym, co z tych produktów dostępnych do sprzedaży można przygotować. Na przykład co można zrobić z biokaszy gryczanej, gdzie można dodać jakiś olej, co zrobić z jakimiś przetworami owocowo-warzywnymi. To wszystko będzie można zobaczyć na rynku w Kościerzynie.
A czy będzie można się dowiedzieć, bo to też jest, wydaje mi się, ważna rzecz, nie tylko jakby to, co możemy kupić, co jest eko, co nie. Czy będzie można dowiedzieć się, jak w ogóle wygląda ta ekologiczna uprawa? Co to jest, że coś znaczy, że jest eko?
Tak, oczywiście nie zapominamy o takim aspekcie edukacyjnym, informacyjnym. Na stoisku Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Lubaniu będzie taki punkt informacyjno-edukacyjny, gdzie będzie można uzyskać wszelkie informacje. Będą też ulotki, broszury, materiały informacyjne, ale też mamy nadzieję, że uda się w trakcie całego wydarzenia ze sceny troszeczkę takich informacji tutaj przekazać, definicji produktu ekologicznego, gdzie szukać tego loga, żeby tych tutaj naszych konsumentów uświadamiać.
Bo to jest tak, że my czasami sobie myślimy, że taka, a czym się różni eko od nie eko, że co? No właśnie, że co? O, to jest pytanie. A uprawa takiego ekologicznego produktu jest bardzo ciężka i bardzo wymagająca i bardzo duże restrykcje są.
Tak, dokładnie, dlatego właśnie chcemy podkreślać znaczenie procesu certyfikacji. Niewiele osób zdaje sobie sprawę, że rolnicy ekologiczni są obwarowani wieloma przepisami, wytycznymi i tak dalej. I aby używać ten zielony europejski liść, muszą obowiązkowo podlegać procesowi certyfikacji. Bez jakby takiej poprawnej kontroli procesu certyfikacji, no nie mają prawa używania tego logo. Dlatego wielu konsumentów czasami no, gdzieś tam czuje się oszukanym, że ktoś sprzedał im produkt ekologiczny, a potem okazuje się, że tego zielonego liścia tam zabrakło. Więc my chcemy to tutaj naprawić, wypromować, pokazać, jakie są różnice, jak nie dać się oszukać. Chcemy pokazać, że trzeba rozmawiać z tymi producentami, jaki jest skład produktu, co na etykiecie znajdziemy, jakie informacje, więc po to to wydarzenie.
Czy jeżeli widzimy zielony liść, czy możemy mieć pewność, że ta żywność jest ekologiczna?
Tak, ten liść nie powinien się pojawić bez procesu certyfikacji. Mało tego, ten zielony liść i ten numer certyfikatu konsumenci mogą teraz bezpośrednio sobie sprawdzić na stronie internetowej w takim europejskim systemie. Też od, na tym wydarzeniu będziemy o tym mówić, gdzie ten certyfikat można znaleźć. Też postaramy się, żeby każdy z producentów miał na swoim stoisku wydruk takiego certyfikatu, żeby też konsumenci wiedzieli, czego szukać, jak prawidłowy certyfikat powinien wyglądać.
Czyli Pomorski Ekofestiwal w Kościerzynie. Spotkajmy się tam, gdzie zaczyna się zdrowie. E, Takie wydarzenie odbędzie się już siódmego września na rynku w Kościerzynie. Moim gościem była Agnieszka Jereczek, specjalista do spraw rolnictwa ekologicznego PODR w Lubaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.